To jest podcast psychoedukacyjny Mówiąc Więcej.
Inspirujący ludzie, ciekawe historie i naukowe dyskusje.
Mówimy, kiedy inni wolą milczeć.
Czym jest zdrowie psychiczne, co na nie wpływa i jak możemy o nie dbać? Na te i nie tylko te pytania odpowiemy dzisiaj w kolejnym odcinku podcastu Mówiąc Więcej. Serdecznie zapraszamy do odsłuchu. Okej, może się jeszcze przedstawimy na sam początek. Ja nazywam się Julia Paszyna, jestem studentką czwartego roku psychologii i od niedawna certyfikowaną trenerką umiejętności społecznych, a prywatnie szczęśliwą mamą dwóch kotków i miłośniczką dobrych książek.
To teraz i ja również powiem parę słów o sobie. Ja nazywam się Maria Wyszkowska, jestem studentką psychologii. Skończyłam pierwszy stopień terapii skoncentrowanej na rozwiązaniach. Poza tym badawczo zajmuję się psychologią muzyki, czyli realizuję badania muzyczne i dodatkowo działam w stowarzyszeniu jako koordynatorka oddziału w Gliwicach. Prywatnie mam swoje trio, jestem szczęśliwą mamą, melomanką i lubię pistacje. To skoro już miałyśmy okazję się przedstawić, myślę, że też warto przejść już do meritum naszego tematu. Dzisiaj rozmawiamy o zdrowiu psychicznym i to nie bez powodu, bo nasza rozmowa jest z okazji dnia dziesiątego października, w którym odbywało się ważne święto dla nas, czyli Dzień Zdrowia Psychicznego.
Więc ja bym w ogóle zaczęła najpierw od zdefiniowania, czym jest to zdrowie psychiczne. Jest wiele różnych definicji zdrowia psychicznego, ale wydaje mi się, że takie najbardziej uniwersalne to jest to podawane przez Światową Organizację Zdrowia. I tutaj to zdrowie psychiczne jest definiowane jako dobrostan psychiczny, fizyczny i społeczny człowieka, ale także zdolność do rozwoju i samorealizacji. Także tutaj to zdrowie psychiczne nie oznacza jedynie braku chorób, ale też przejawia się na przykład w poczuciu własnej wartości, który jest na odpowiednim poziomie, w zdolności do własnego rozwoju, ale też w zdolności do angażowania się w życie społeczne, tak? Czy to jest praca, związek, jakieś inne bliskie relacje z rodziną i tak dalej.
A jakie jest znaczenie zdrowia psychicznego? Dlaczego to zagadnienie jest tak ważne? Bo wydaje się, że coraz częściej się mówi o tym zagadnieniu, czy to właśnie w środowisku szkolnym, czy w pracy.
Tak, tak. I wydaje mi się, że to dlatego, że po prostu nasze zdrowie psychiczne wpływa tak naprawdę na całe nasze życie. E, wpływa na to, co myślimy, w jaki sposób my myślimy, jak odczuwamy różne rzeczy, e, jak działamy, jakie decyzje podejmujemy, ale też jak wygląda sam proces podejmowania tych decyzji.
na nasze relacje z innymi, czyli tak naprawdę na każdy ważny aspekt naszego życia.
Czyli w zasadzie z jednej strony rośnie taka świadomość tego, żeby dbać o zdrowie psychiczne i że należy o nie dbać, ale z drugiej strony zaobserwowano wzrost chorób natury psychicznej.
Dokładnie tak i na przykład depresja stanowi czwartą spośród najczęściej występujących chorób, no a prognozuje się, że pod koniec bieżącej dekady zajmie pierwsze miejsce. Także te statystyki są troszkę zatrważające. W związku z tym też porozmawiajmy może o roli zdrowia psychicznego w takim naszym codziennym życiu. No przede wszystkim wpływa ono na naszą zdolność do odczuwania, ale też nazywania emocji, rozpoznawania ich, tak? Osoby, które mają to zdrowie psychiczne na odpowiednim poziomie, zazwyczaj są w stanie utrzymać pozytywny nastrój, nawet w obliczu jakichś trudności, ale też na przykład szybciej wracają do równowagi po stresujących wydarzeniach. Drugą sprawą są relacje międzyludzkie. No tutaj zdrowie psychiczne jest kluczowe dla utrzymywania zdrowych i satysfakcjonujących relacji z innymi ludźmi. A już nie mówiąc o tym, że nasze zdrowie psychiczne wpływa na naszą empatię, umiejętność komunikacji, zdolność do budowania zaufania, rozwiązywania konfliktów, tak? Czyli no tutaj osoby z problemami psychicznymi y, mogą mieć trudności w nawiązywaniu, utrzymywaniu też tych relacji, co może prowadzić do izolacji i samotności, co z kolei może jeszcze bardziej pogłębiać nasze problemy psychiczne, więc tutaj to jest takie koło zamknięte.
A tak wychodząc od relacji międzyludzkich, jaki to ma wpływ na funkcjonowanie społeczne, na przykład w przestrzeni zawodowej, w środowisku szkolnym, akademickim, czy też w relacjach prywatnych?
Myślę, że nasz stan psychiczny w bardzo dużej mierze wpływa na nasze no, zachowanie, chociażby w miejscach pracy, tak jak mówisz, w szkole, w innych środowiskach społecznych. No i też należy zwrócić uwagę na to, że dobre zdrowie psychiczne umożliwia na przykład skuteczną koncentrację, podejmowanie decyzji, rozwiązywanie problemów, ale też na przykład sprzyja kreatywnemu myśleniu.
Czyli w zasadzie taka umiejętność znajdywania różnych rozwiązań do różnych trudnych sytuacji życiowych też ma wpływ na to, jak radzimy sobie ze stresem. Więc jeżeli chodzi o samo zarządzanie stresem, mamy dwa rodzaje stresu. I jest to eustres i dystres. I dystres jest negatywnym rodzajem stresu. Jest następstwem przewlekłego oddziaływania niekorzystnych czynników środowiskowych, więc też wpływa na nas negatywnie. Natomiast jeżeli zarządzamy odpowiednio stresem i wyodrębniamy z niego eustres, możemy dużo lepiej radzić sobie z trudnymi sytuacjami życiowymi. Jesteśmy bardziej skoncentrowani, uważni, skuteczniej znajdujemy rozwiązania i znajdujemy zachowania adaptacyjne, czyli mechanizmy radzenia sobie, które powodują, że nasze reakcje na poszczególne zdarzenia łatwiej jest dostosować, co też wpływa korzystnie na nasze zdrowie psychiczne.
I to właśnie zmniejsza ryzyko chorób natury psychicznej oraz chorób ciała, które są związane na przykład z układem pokarmowym albo układem krążenia.
Tak, no i tutaj też dodałabym kwestię poczucia własnej wartości, no bo zdrowie psychiczne y, pozwala na rozwijanie pozytywnego obrazu siebie, dlatego chociażby, że różne zaburzenia psychiczne no często po prostu negatywnie wpływają na obraz własnej osoby, na naszą samoocenę.
Czyli podsumowując, zdrowie psychiczne to nie jest tylko brak zaburzeń, ale jest to też zdolność do radzenia sobie ze stresem i również do pracy produktywnej nad sobą i nad swoim życiem, ale też umiejętność angażowania się w społeczność. To, że jesteśmy w stanie zachować równowagę emocjonalną, że mamy umiejętność radzenia sobie z emocjami, relacjami międzyludzkimi, ale też, że potrafimy siebie samorealizować. A czym jest dobrostan?
Dobrostan to jest poczucie satysfakcji z życia, takiej równowagi emocjonalnej, poczucia sensu i celu. Pojęcie to można określić jako taką pewną równowagę psychiczną, która charakteryzuje się niskim poziomem stresu i negatywnych emocji oraz poczuciem satysfakcji z życia i spełnieniem.
Czyli jak mielibyśmy sobie to tak rozrysować na wykresie, zwizualizować bardziej w głowie, to linia byłaby wyznacznikiem zdrowia psychicznego, czyli stanu neutralnego, minus oznaczałby zaburzenie, a plus oznaczałby dobrostan i poczucie satysfakcji z życia.
No i tutaj na poziom dobrostanu, podobnie jak na zdrowie psychiczne, wpływa wiele czynników, w tym na przykład samoakceptacja, rozwój osobisty, cele w życiu. Tutaj ważne, żeby te cele były realistyczne i osiągalne dla nas. Poczucie kontroli w życiu, autonomii, relacje z innymi, ich jakość. No ale istotne są również takie czynniki jak wiek, stan zdrowia czy miejsce zamieszkania.
Mówiąc o dobrostanie, można też mówić o modelach dobrostanu. Jeden z tych modeli zaprojektował Martin Seligman z Uniwersytetu Pensylwanii, który jest uważany za ojca psychologii pozytywnej i opracował model PERMA, czyli pięć podstawowych elementów wpływających na nasz dobrostan i poczucie szczęścia. Jako P, Positive Emotions, czyli pozytywne emocje, koncentrowanie się na dobrych rzeczach, które dzieją się w naszym życiu, celebrowanie dobrych chwil i patrzenie optymistyczne. E, engagement, zaangażowanie, całkowite zaangażowanie, pochłonięcie jakimś zadaniem, tak zwany flow. R jako relationships, relacje i związki. Jesteśmy istotami społecznymi, które od wieków są zaprogramowane do tworzenia więzi i polegania na sobie nawzajem. Stąd podstawowa potrzeba zdrowych i wspierających relacji międzyludzkich. Badania nad ośrodkami bólu w ludzkim mózgu wykazały, że one aktywują się, gdy grozi nam izolacja. Z neurologicznego punktu widzenia musimy wiedzieć, że przynależność do grupy od milionów lat pomaga nam czuć się bezpiecznie. Z perspektywy ewolucji izolacja jest więc najgorszą rzeczą, jaką moglibyśmy zrobić dla własnego przetrwania. M jako meaning, sens życia, czyli poszukiwanie odpowiedzi na pytanie, po co żyję, jaki sens ma dla mnie to, co robię. I A achievements, osiągnięcia, osiąganie jakichś naszych ambicji, celów. Ważne, żeby cele były realistyczne i pomagały się nam rozwijać. Poza tym są jeszcze inne modele, eudaimonistyczny i hedonistyczny model dobrostanu. Hedonistyczna tradycja traktuje dobrostan jako globalną satysfakcję z życia i szczęścia. Tradycja eudaimonistyczna natomiast opiera się na formowaniu rozwoju człowieka w kontekście egzystencjalnych wyzwań, jakie niesie mu życie.
Czyli podsumowując, różnica między zdrowiem psychicznym a dobrostanem jest taka, że zdrowie psychiczne jest rozumiane bardziej jako brak zaburzeń, a dobrostan jako pozytywna jakość życia. Istnieją pewne czynniki ryzyka i wpływu na zdrowie psychiczne. Po pierwsze są to czynniki biologiczne, na przykład genetyka. No wiele zaburzeń psychicznych, szczególnie takich jak depresja, schizofrenia czy zaburzenia afektywne dwubiegunowe, mogą mieć komponent genetyczny, czyli osoby, które mają bliskich krewnych z tymi zaburzeniami psychicznymi, mogą być bardziej narażone na rozwój podobnych problemów. E, oczywiście to nie jest żadna wyrocznia, że jeśli masz bliskiego z danymi problemami psychicznymi czy zaburzeniami, to ty też na pewno będziesz miał albo miała, bo to absolutnie nie o to chodzi. Tutaj mówimy jedynie o czynniku ryzyka. Kolejną sprawą jest chemia mózgu. Tutaj mówimy o dysfunkcjach w równowadze neuroprzekaźników, szczególnie takich jak serotonina, dopamina czy noradrenalina. No te dysfunkcje mogą wpływać negatywnie na nasze zdrowie psychiczne, szczególnie prowadząc właśnie do stanów depresyjnych, lękowych lub innych zaburzeń, ale też na przykład choroby przewlekłe, tak? No bo jednak fizyczne problemy zdrowotne, takie jak na przykład choroby serca, cukrzyca czy nowotwory, no mogą wpływać negatywnie na zdrowie psychiczne, bo zmniejszają jakość życia, a też jest większe poczucie bezradności i ogromny stres.
Czyli w większości było wspomniane o czynnikach, które wpływają na nas od zewnątrz, ale też można mówić o czynnikach, które wpływają na nas od wewnątrz. Na przykład osobowość. Osoba o niskiej samoocenie, pesymistycznym nastawieniu do życia, skłonnościach do perfekcjonizmu czy unikania ryzyka są bardziej narażone na rozwój problemów psychicznych, czyli mniej sobie też radzą w sytuacjach, w których mogą występować trudności pojawiające się spontanicznie, kiedy nie mogą się do nich przygotować. No i to też jest związane z tym, że nie mają umiejętności radzenia sobie ze stresem. Czyli ta umiejętność jest słaba, mają tendencję do zamartwiania się, do negatywnego myślenia lub też brak wsparcia może zwiększać u nich ryzyko wystąpienia zaburzeń psychicznych.
Tak, dokładnie tak jak mówisz i tak samo jak jakieś przełomowe wydarzenia życiowe, traumatyczne wydarzenia takie jak utrata bliskiej osoby, rozwód, strata pracy czy jakieś klęski żywiołowe, no one mogą wywoływać stres, depresję lub zaburzenia lękowe. Z kolejnej strony dochodzą nam jeszcze pewne normy kulturowe, oczekiwania społeczne, dyskryminacja, stygmatyzacja związana z problemami psychicznymi lub tożsamością, no to też wszystko wpływa na nasze zdrowie psychiczne.
Jest to szczególnie trudne, kiedy nie mamy wsparcia, prawda? Kiedy jesteśmy w tym osamotnieni i jednocześnie mamy taką wewnętrzną tendencję do tego, że jesteśmy bardziej podatni na takie wydarzenia.
Warto też wspomnieć o czynnikach związanych ze stylem życia, czyli siedzący tryb życia, brak regularnej aktywności fizycznej, no mogą przyczyniać się do obniżenia nastroju, zwiększenia ryzyka depresji. Tak samo jak dieta. Dieta, która jest niezdrowa, która nie dostarcza nam niezbędnych składników odżywczych, czyli tutaj kwasów tłuszczowych omega trzy, witamin z grupy B, cynku, magnezu. To są składniki odżywcze, które są niezbędne do tego, aby nasz mózg prawidłowo funkcjonował, no co też wpływa na nasze zdrowie psychiczne. No i sen, tak? To jest bardzo ważna sprawa, chroniczny brak snu lub zaburzenia snu, takie jak na przykład bezsenność, no negatywnie wpływają na nasz nastrój, na koncentrację, no i na ogólne zdrowie psychiczne.
A jak można wpływać pozytywnie na zdrowie psychiczne?
No to na pewno aktywność fizyczna, o której przed chwilką mówiłam. E, najbardziej zalecane, sprzyjające naszemu zdrowiu psychicznemu są ćwiczenia aerobowe o niskiej intensywności, około pół godziny dziennie, trzy do pięciu razy w tygodniu. Kolejna no to dieta, tak, czyli tutaj podstawą diety, która sprzyja zdrowiu psychicznemu, są produkty zbożowe, warzywa ciemnozielone i strączkowe, owoce, orzechy, ryby tłuste oraz sfermentowane napoje mleczne. Kolejna sprawa to jest sen. No tutaj zaleca się między siedem a dziewięć godzin dziennie, ale no oczywiście niektórzy więcej, inni mniej. To też jest bardzo indywidualne, ale te siedem do dziewięciu to jest takie zalecane.
Kolejną metodą dbałości o nasze zdrowie psychiczne jest też praktyka na uważności. Dzisiaj dużo ludzi siedzi na telefonach, na różnych urządzeniach, jest rozproszona wieloma różnymi bodźcami. Pochłaniamy mnóstwo informacji, co też jest obciążające psychicznie i przez to wzrasta taka tendencja do negatywnych myśli i do skręcania w kierunku negatywnym myślami. Więc warto jest zainwestować w taką praktykę uważności, umiejętności odcięcia się od tych bodźców i medytacja wpływa pozytywnie, co też pokazują badania, że po kilku tygodniach praktyki medytacji mózg się zmienia, co powoduje, że nasze struktury nerwowe zmieniają się na korzyść, dzięki temu jesteśmy bardziej uważni i lepiej kontrolujemy swoje impulsy. No i tak samo ćwiczenia oddechowe w nawiązaniu do samej relaksacji, żeby to były faktycznie ćwiczenia, które też będą pogłębiały ten oddech, żeby nasz oddech był bardziej świadomy, bardziej głęboki. Ćwiczenia rozciągające po tych ćwiczeniach, o których wspomniałaś, żeby też bardziej się rozprężyć, odprężyć i rozluźnić nasz umysł.
No i tutaj też chcemy zaznaczyć, że to są pewne sposoby, jak możemy pozytywnie wpływać na to zdrowie psychiczne, ale w momencie, kiedy czujemy, że to nasze zdrowie mocno podupada i potrzebujemy pomocy, to nie bójmy się po nią sięgnąć. Tutaj mówimy zarówno o psychoterapii, farmakoterapii, jak i interwencjach kryzysowych. No jeśli, jeśli czujemy, że sami sobie już nie dajemy rady, to, to nie bójmy się prosić o pomoc profesjonalistów.
W kontekście zdrowia psychicznego można też mówić o normie. No bo co definiuje zdrowie psychiczne i czym dla nas może być norma, jak możemy ją rozumieć? Wydaje mi się też, że zagadnienie normy może być odebrane jako nieco kontrowersyjne w dobie współczesnego relatywizmu. Na przykład my możemy uważać, że coś dla nas jest dobre i w tym stanie możemy się poruszać. Jednak też osoby uzależnione od alkoholu również do pewnego momentu mogą odczuwać, że ich stan jest dobry, że czują się dobrze, bo do pewnego momentu osoba uzależniona nie widzi swojego problemu.
No norma to jest taki ogół idealny, wzorzec właściwości, na przykład zachowania, osobowości i tak dalej. Też warto zwrócić uwagę na to, czym jest norma statystyczna, a czym jest norma kliniczna.
Norma statystyczna i norma kliniczna to są dwa różne pojęcia do definiowania normy w psychologii, medycynie i naukach społecznych. Norma statystyczna odnosi się do przeciętnego wyniku w danej populacji. To znaczy, że opiera się na analizie rozkładu statystycznego jakiejś cechy, na przykład inteligencji, wzrostu lub wyników testów w grupie ludzi. W kontekście normy statystycznej norma to coś, co mieści się w granicach wyników zbliżonych do średniej, czyli średniej arytmetycznej lub mediany. Wyniki, które są znacznie wyższe lub niższe od średniej, są uznawane za odchylenie od normy i najczęściej stosuje się rozkład normalny, gdzie sześćdziesiąt osiem procent wyników mieści się w granicach jednego odchylenia standardowego od średniej, a dziewięćdziesiąt pięć procent w granicach dwóch odchyleń standardowych. Na przykład jeśli średni wynik I Q w populacji wynosi sto, to wynik między osiemdziesiąt pięć a sto piętnaście może być uznany za normę statystyczną. Norma kliniczna odnosi się do oceny funkcjonowania osoby pod kątem zdrowia psychicznego lub fizycznego i jest bardziej związana z klinicznymi obserwacjami i diagnozami. W tej perspektywie normą jest brak objawów, zaburzeń lub stanów, które wpływają negatywnie na życie jednostki. Oznacza to, że wynik, który statystycznie może być normą, na przykład niski wynik w testach poznawczych, może być klinicznie uznany za nieprawidłowy, jeśli towarzyszą mu inne symptomy, na przykład problem z pamięcią, trudności w funkcjonowaniu społecznym. Często normę kliniczną określa się na podstawie kryteriów diagnostycznych, takich jak te zawarte w klasyfikacjach I C D dziesięć, wkrótce I C D jedenaście, czyli Międzynarodową Klasyfikację Chorób, lub D S M, czyli Diagnostycznego i Statystycznego Podręcznika Zaburzeń Psychicznych. A zatem kluczową różnicą między normą statystyczną a normą kliniczną jest to, Że norma statystyczna jest oparta na rozkładzie wyników populacji i odnosi się do tego, co jest typowe dla większości ludzi, a norma kliniczna ocenia, czy dana jednostka funkcjonuje w sposób zdrowy, opierając się na subiektywnej ocenie, wskaźnikach zdrowia i potencjalnych zaburzeniach, niezależnie od tego, co jest typowe w populacji.
Podsumowując, zdrowie psychiczne to jest bardzo szerokie spektrum i jest mnóstwo czynników, które na nie wpływa. I na ten moment zachęcamy Was do refleksji na temat własnego zdrowia psychicznego, a tego, w jaki sposób o nie dbacie. Zapraszamy Was również do dalszej dyskusji, do zadawania pytań. Chętnie na wszystkie odpowiemy i z Wami porozmawiamy dalej na ten temat. I pamiętajcie, że jeśli potrzebujecie profesjonalnego wsparcia, to możecie go otrzymać dzwoniąc na bezpłatną całodobową linię wsparcia dla osób w stanie kryzysu, dzwoniąc pod numer osiemset siedemdziesiąt dwadzieścia dwa dwadzieścia dwa.
W kontekście wsparcia warto też zgłosić się do naszego stowarzyszenia, które prowadzi niskopłatne konsultacje. Stowarzyszenie Widzących Więcej ma poradnię Medicase, dlatego warto się tam zgłosić, jeżeli potrzebujecie wsparcia psychologicznego. Dodatkowo też my działamy na terenie całej Polski, prowadząc oddziały w różnych miastach. I w oddziałach odbywają się wydarzenia społeczne prowadzone w różnych formach, na przykład warsztatowych, czyli warsztaty artoterapeutyczne, psychoedukacyjne, konferencje, szkolenia, treningi relaksacyjne i grupy wsparcia. Jak wiecie, my nadajemy z Gliwic, więc my mamy stronę Stowarzyszenia Widzących Więcej na Śląsku, natomiast witryny jest więcej. Mamy Stowarzyszenie Widzących Więcej w Opolu, w Gdańsku, w Zielonej Górze, w Krakowie. Także serdecznie Was zapraszamy do tego, żeby zerknąć, zobaczyć, co każde miasto ma w swojej ofercie do zaproponowania dla Was. Dziękujemy Wam, że byliście, słuchaliście, dołączyliście do grona naszych słuchaczy. No i serdecznie zapraszamy Was do pozostania z nami i oczekiwania na nowe odcinki i nowe tematy w ramach naszego podcastu Mówiąc Więcej. Do usłyszenia.